Moi drodzy, każdy tu z nas obecnych nie jeden raz już przeżywał Adwent. Tyle, ile mamy lat, odkąd pamiętamy od dzieciństwa, przeżywaliśmy Adwent. Czas, który w szczególny sposób ma nas przygotować psychicznie, duchowo, modlitewnie do przeżywania tej wielkiej tajemnicy, która wydarzyła się dwa tyś-, ponad dwa tysiące lat temu, Bożego Narodzenia. Do tych świąt, które są tak bardzo ciepłe, które są tak bardzo rodzinne. I właśnie Kościół daje nam tę sposobność, abyśmy poprzez Boże Słowo, które będzie kierował do nas poprzez te cztery tygodnie, aby ustawić nas w tej perspektywie przeżywania tej Bożej tajemnicy Bożego Narodzenia. Rodzi się pytanie, co właściwie mamy czynić? Czuwajcie. A więc czuwanie może być różne. Może być bezczynnością, tak, oczekuję sobie obojętnie, ale też to moje czuwanie może być aktywne. I oczywiście, kiedy oczekujemy, moi drodzy, na coś, co może być nieprzyjemne, kiedy jesteśmy u lekarza i lekarz nas bada i czeka, każe nam czekać na wynik badania, jesteśmy niespokojni. Przeżywamy, co będzie, jaki będzie wynik. No właśnie, jest to czekanie w niepokoju, czekanie w jakimś lęku, bo spodziewamy się może czegoś złego, a nie chcielibyśmy. Chcielibyśmy uniknąć. Natomiast także jest inne czekanie, które jest czekaniem aktywnym. Czyli człowiek na to wydarzenie które ma nadejść, ma przyjść. Przygotowujemy się na różne sposoby. Będzie chociażby i to oczekiwanie na ten wspólny posiłek wigilijny, kiedy spodziewamy się nie w tym roku, ale w rzeczywistości w innych latach, że przyjdą ci, ci, przyjdzie rodzina, a więc będziemy razem, będziemy się cieszyć i to przygotowanie do tych świąt wigilijnych Bożego Narodzenia nas nie męczy, bo czeka nas coś radosnego. No właśnie. A jaka jest perspektywa, moi drodzy, naszego przygotowania duchowego? Bo o tym bardzo często zapominamy. Jesteśmy jakoś tak przyzwyczajeni do codzienności i nawet słowa Pisma Świętego, słowa Boga kierowane do nas, jakże od tak słyszeliśmy, tak słyszeliśmy. I jakoś tak przechodzą dość gładko. I to nie tylko dotyczy, moi drodzy, was tu słuchających, ale to dotyczy nas wszystkich. Osoby duchowne, zakonne, wszyscy jakoś tak jesteśmy przyzwyczajeni. A tu właśnie Słowo Boże nam mówi, czuwajcie, bo nie wiecie, kiedy Pan przyjdzie. I nie chodzi o to, że Pan będzie już jutro czy pojutrze, ale właśnie chodzi o to, abyśmy byli ciągle nastawieni na spotkanie z tym, który nas kocha. A przecież kto nas kocha ponad nasze ludzkie wyobraźnię, ponad naszą ludzką wyobraźnię, ponad naszą ludzką wolę? To tym, który nas ponad tym wszystkim kocha, jest Bóg. I właśnie w Jezusie Chrystusie nam Bóg okazał tak wielką, tak wielką miłość, bo nas kocha. I właśnie na ten czas, moi drodzy, także Kościół nam ukazuje jeszcze jedną bardzo ważną postać Matki Bożej. Bo właśnie w tym czasie Adwentu będziemy obchodzić jej uroczystość niepokalanego poczęcia. I ona także jest tą, która nam wskazuje, wskazuje, jak mamy przeżywać czas Adwentu.
Bo przecież ona też oczekiwała wraz z całym ludem izraelskim. Ale właśnie jak powiada Słowo Boże, Maryja rozważała je w swoim sercu. Tak. Ile razy każdy z nas chciał, czy rozważał w swoim sercu Słowo Boże? Ile razy znajdujemy tego czasu troszeczkę, aby właśnie z tym, który mnie kocha, porozmawiać wewnętrznie w swoim sercu. Bo przecież to On jest dawcą mojego życia. To przecież On jest Panem mojego życia. To przecież przyjdzie ten czas, kiedy ja z Nim się spotkam. I jaka będzie wtedy nasza rozmowa? O czym powiemy? Jeśli nie mieliśmy chwili czasu na swoją osobistą rozmowę tu i teraz. Dlatego, moi drodzy, ten czas Adwentu to właśnie takiej głębszej refleksji, spojrzenia, oderwania się od tego, co tak bardzo czasem nas przyciąga, a znalezienie tego więcej czasu, powiedziałbym, dla drugiego człowieka, tak, aby w tym czasie bardziej być pogodnym wobec drugiego człowieka. Ale jak to się może stać? To może się stać, moi drodzy, tylko wówczas, kiedy będziemy bliżej Boga. Kiedy będziemy bliżej Boga. I tu właśnie tą postacią, która nas tak bardzo ukierunkowuje na to bycie bliżej Boga, to właśnie jest Matka Najświętsza. To właśnie o niej będziemy przez te dziewięć dni starali się rozważać. Będziemy starali się razem z nią modlić, będziemy razem z nią starali się uwielbiać Jezusa, bo ona jest tą matką, która tak umie przekazać, jak umiłować jej Syna, bo ona właśnie wchodzi w nasze życie, tak jak była w Kanie Galilejskiej. Nikt nie zauważył, ale właśnie ona zauważyła i mówi: synu, oni wina nie mają.
Tak. I dzisiaj, moi drodzy, Maryja chce być z nami w tej naszej wędrówce w doczesności i w tej wędrówce do wieczności, do tej radosnej wieczności. I chociaż idziemy, moi drodzy, i chociaż może czasem upadamy, ale idziemy. Tak jak dziecko idzie z rodzicami, trzyma się ręki taty czy mamy, choć potknie się, to nie przewróci, bo tata czy mama trzyma za rączkę i idzie dalej dziecko. My jesteśmy, moi drodzy, tymi, którzy także potykamy się czasem, ale Bóg trzyma nas za rękę. Nie pozwoli do końca, abyśmy upadli, ale pragnie, abyśmy się wyprostowali, abyśmy szli dalej, wielbiąc Go całym sercem. Moi drodzy, Ojciec Święty Franciszek w dniu wczorajszym kreował nowych kardynałów, tych, którzy są najbliżej Jego i właśnie, jakże powiedział, dla nich znamienne słowa, ale także i dla nas. Drodzy bracia, wszyscy kochamy Jezusa, wszyscy chcemy za Nim iść, ale musimy być zawsze czujni, aby trwać na Jego drodze. Możemy bowiem naszymi stopami, naszymi ciałami być z Nim, ale nasze serce może być daleko i prowadzić nas na manowce. Niby możemy być blisko, ale sercem możemy być daleko. Dlatego, moi drodzy, niech ten czas Adwentu będzie czasem oczyszczania naszego serca, abyśmy byli nie tylko ciałem, ale sercem blisko Jezusa. Amen.